Wiesz, to nie jest dolar drukowany, taki fiat. To jest dolar jeszcze dodatkowo przedrukowany i często na przykład jeżeli chodzi o U S D T, no to tam różne dziwne afery występowały, więc nie wiem. Ale ja mam podobny dystans do obu tych stablecoinów, no bo znów U S D C jest narzucony Unii, bo to jest Wall Street i on jest niby lepszy od tego U S D T. Wiele giełd europejskich przez MiCę wycofało rynki z U S D T, a zamieniają je na U S D C. Jakie ty masz, Michał, do tego podejście? Jak, jak ty to widzisz? Ja wiem, że ty trzymasz bitcoina i czujesz się bezpiecznie, a nie, a nie, nie stable też, no ale stable zawsze trochę trzeba mieć.
No nie no, właśnie po drugiej stronie mam U S D T i U S D C, także ja to bym... Znaczy, no Marka jest dobrze posłuchać, ale też robię podobnie jak ty i też się czuję bardziej pewnie trzymając właśnie U S D T i U S D C. No jak to wszystko się odklei, to najwyżej będziemy pisać gdzieś kolejne claimy, <laughs> żeby nam oddali pieniądze. Ale przynajmniej wiesz, wyciągniesz z tego lekcję, będziesz mieć dużo doświadczenia i na pewno emocje, e, sobie ogarniesz, także no, no na pewno na plus, nie?
Ja zresztą też... No. Ja na przykład, na przykład
Dużo, dużo więcej zastosowania ma to U S D C i U S D T niż, niż ten dolar. Z dolarem za dużo się nie pobawisz, a teraz fajnie, znaczy no farmimy z powrotem, wracamy do możliwości DeFi i jakoś staramy się użyć tego kapitału, żeby coś tam zawsze kapało, bo po co ma to leżeć na portfelu i, i tyle.